Dzień dobry. Witam Was z przepięknego, bardzo gościnnego tarasu. Jesteśmy gośćmi wyjątkowej osoby. Jaki to się zaraz dowiecie. A dlaczego tutaj jesteśmy? Niektórzy twierdzą, że książka żyje tylko 3 miesiące. Ja ciągle się z tym wadzę i twierdzę, że książka żyje tak długo, jak długo jest czytana. Bywają książki, które po latach są cały czas świeże, cały czas do nas przemawiają. Jedna z książek, zaraz Wam ją pokażę, <laughs> przywiodła mnie właśnie do tego pięknego miejsca. Została wydana książka 6 lat temu i zdziwienie, ale ona nadal, jej treści są aktualne, książka nadal działa i nadal zmienia. A osobą, która nas gości... Aha, przepraszam, jeszcze jedno. Wczoraj mówiłam o marzeniach. I są marzenia właśnie, po które sięgamy, jakbyśmy ściągali gwiazdy z nieba, ale są też takie marzenia, które są ponad gwiazdami. I ta osoba, która siedzi obok mnie, której jeszcze nie widzicie, jest właśnie takim marzeniem, <laughs> które jest wyżej było niż gwiazdy. I złoty kapelusz, więc już wiecie, jak jest złoty kapelusz. To znaczy, że jest wyjątkowa osoba i dzieje się coś bardzo, bardzo wyjątkowego. Chciałam Wam przedstawić kogoś, kogo znacie z książek napisanych, a to jest żywa z krwi i kości przed Wami Katarzyna Targosz.
Witam Was serdecznie i <laughs> powiem, że czuję się bardzo zakłopotana tyloma fantastycznymi słowami na swój temat. Na początku przeproszę, już raz przepraszam moich gości, jeszcze przeproszę widzów, że mam okulary słoneczne, ale jak już może wiedzą niektórzy z mojego profilu, mam chore oczy i niestety muszę je chronić przed światłem w tym momencie. Natomiast dalszy mój dziwny wizerunek, czyli góralski kapelusz. No chciałam się dopasować tutaj <laughs> do kapeluszowego klimatu, a że jesteśmy pod Tatrami, no to oczywiście kapelusz musi być góralski.
Dlaczego? Teraz tak, książka, tak? Szlak Kingi. Szlak Kingi to książka wydana przez wydawnictwo SP w serii Opowieści z wiary. Jest to jedna z tych książek, która zmienia nas, która sprawia, że inaczej patrzymy na świat i, co jest ważne, już to mówiłam, została wydana 6 lat temu, a czytana kolejny raz działa tak samo. Kasiu, dlaczego Szlak Kingi?
Dlaczego? To znaczy, to w ogóle jest pierwsza z moich powieści z serii Opowieści z wiary. I no jest to książka w pewien sposób wyjątkowa, ponieważ ja czasami się śmieję, że nie ja ją napisałam, tylko Duch Święty, <laughs> ponieważ była pod wpływem tak wielkiego natchnienia pisana. Kiedy odezwał się wtedy do mnie dyrektor wydawnictwa SP z taką propozycją. Ja wcześniej wydawałam w tym wydawnictwie bajeczki dla dzieci. Kiedy zaproponował mi napisanie właśnie powieści dla dorosłych, no oczywiście bardzo się ucieszyłam, to też było spełnienie moich marzeń, bo od zawsze chciałam iść w tą stronę właśnie jakichś takich głębszych powieści z przesłaniem, z wartościami chrześcijańskimi. Kiedy właśnie mi to zaproponował, no miałam przez chwilę pustkę w głowie. Sobie myślę, no dobrze, ale co, ale jak, o czym, gdzie? I później ten tytuł sam pojawił się w mojej głowie, gdyż tak właśnie jest, że zawsze pierwsze pojawiają się tytuły. I dopiero później sobie zastanawiam się nad tym, co by do tego tytułu miało pasować, w którą stronę to by miało pójść. Później pojawiają się bohaterowie. No tutaj, kiedy pojawił się tytuł, kiedy pojawiło się w mojej głowie miejsce, że jest to Krościenko nad Dunajcem, no to w zasadzie już wszystko później się składało jedno za drugim i w zasadzie no <laughs> ciężko jest mi nawet wytłumaczyć do końca, bo to nie był taki świadomy proces jakiejś mojej konstrukcji, tylko wszystkie poszczególne elementy tej książki do mnie przychodziły.
I szlak Kingi istnieje naprawdę.
Oczywiście istnieje, jest to trasa w Pieninach, biegnąca początkowo brzegiem Dunajca, potem odbijająca w głąb gór, którą święta Kinga uciekała do Zamku Pienińskiego przed Tatarami. No i właśnie ten historyczny szlak, który jest bardzo piękny, bardzo malowniczy, na którym są ślady świętej Kingi w postaci jej figur, kapliczek, stał się jakby nawiązaniem, połączeniem do szlaku życiowego bohaterki, której imię również brzmi Kinga. I zresztą no, każdy z nas ma swój życiowy szlak, na którym są różne zakręty, różne wyboje. No i właśnie o tym jest ta książka. <laughs>
Kasiu, a czy... Znaczy ja się skupię na szlaku Kingi, bo to był ten początek, jak ja ciebie swoim nazwiskiem się spotkałam, w ogóle okładka, to wszystko jest piękne. Czy ten szlak Kingi to może być dla nas takich właśnie zagubionych w świecie jakiś taki drogowskaz?
Mam taką nadzieję, no nie chcę tutaj też jakby za dużo <laughs> oczekiwać, natomiast taką mam nadzieję, że dla kogoś właśnie będzie. Zresztą wiem, że czasami nie tylko ta książka, ale też inne moje powieści trafiają do odpowiedniej osoby w odpowiednim momencie, ponieważ taka osoba potem przesyła mi wiadomości na ten temat, co jest dla mnie najpiękniejszą nagrodą i to jest ten moment, dla którego ja to wszystko robię, tak? Żeby do kogoś trafiło, komuś pomogło, komuś wskazało drogę, żeby było dla niego jakimś znakiem, ponieważ tak jak to jest często też pokazane w moich książkach, Pan Bóg właśnie działa przez ludzi, których stawia na naszej drodze, przez sytuacje, które nas spotykają i bardzo się cieszę, jak się dowiaduję od czytelników, że moja książka dla nich właśnie tym znakiem, tą sytuacją była.
Tu, Kasiu, miałam Cię już zapytać o Grację. Jedna z bohaterek, przydarzyło jej się w życiu coś bardzo strasznego, traumatycznego i w dzisiejszym czasie wiele osób, no tak po ludzku podchodzimy do takich, trudno nawet zdarzeniem nazwać, tak? Ale Gracja pokazuje swoim zachowaniem, że to, co może zniszczyć człowieka, to może też, że do takich trudnych sytuacji, które mogą sprawić, że stracimy wiarę, możemy podejść całkiem inaczej, tak?
No to jest zawsze nasz wybór. W ogóle ja uważam, że wybór to jest w zasadzie chyba jedyna rzecz, którą tak naprawdę mamy, bo wszystko inne gdzieś, no nie wiem, gdzieś do nas przychodzi, tak, z zewnątrz, a to, co z tym zrobimy, zależy wyłącznie od nas, czyli mogą nas spotykać fantastyczne rzeczy, mogą nas spotykać tragedie. Nie mamy często na to wpływu, natomiast to, jak to przyjmiemy, co z tym zrobimy, jest naszym wyborem i właśnie powinniśmy bardzo sobie cenić tą naszą możliwość wyboru, bo to ona kształtuje nasze życie. Wszystko nas może załamać na dobrą sprawę, jeżeli tak wybierzemy, to nawet coś nie jakiegoś obiektywnie strasznego, jeżeli przybierzemy taką pozę, tak, takiego cierpiętnika, możemy tak żyć, ale możemy też wybrać to, żeby jednak zwracać uwagę przede wszystkim na to, co jest dobre, co jest piękne w naszym życiu i z tego czerpać siłę.
Kasiu, a zdajesz sobie sprawę, że właśnie szlak Kingi, no skupiam się na tej książce teraz, tak? Dlatego, że ona nas przywiodła też w te okolice, że szlak Kingi może stać się takim światełkiem w ciemności.
No bardzo by mi było miło, <laughs> jeżeli tak jest, jeżeli dla kogoś faktycznie jest takim drogowskazem. Zresztą nieprzypadkowo w książce są umieszczone drogowskazy jako grafiki poszczególnych rozdziałów.
Chciałam powiedzieć, <laughs> właśnie mówiłaś o wyborach, prawda? Czasami dokonujemy takich, a nie innych wyborów. Czy zgodzisz się ze stwierdzeniem, że my, dokonując swoich wyborów, takich albo innych, no częstokroć zdarza nam się błądzić Ale na szczęście jest ktoś, kto tak no, nie rezygnuje z nas.
No błądzić jest rzeczą ludzką, <laughs> tak? I wiadomo, każdy popełnia mnóstwo błędów. Jesteśmy tak troszkę takimi nieporadnymi dziećmi, ale te nieporadne dzieci mają wspaniałego ojca, który o nie dba i jeśli tylko mu pozwolimy, to będzie o nas dbał, pomoże nam, ja tak uważam. Zresztą wczoraj nawet była jedna z moich ukochanych Ewangelii, kiedy Pan Jezus wyciąga rękę do tonącego Piotra. I to jest, zresztą jest to nawet w powierzchni akurat, w drugiej części tej książki jest też nawiązanie do tego wątku, więc ta ręka jest wyciągnięta do nas i to od nas zależy, czy też wyciągniemy naszą i czy ją pochwycimy.
A zgodzisz się ze stwierdzeniem, no bo tu jest taka sytuacja, kiedy bohaterka sięga po książkę, powiedzmy książkę, no, której generalnie po którą generalnie no, nie powinniśmy sięgać. Czy to, czym się, nie wiem, ludźmi, jakimi się otaczamy, to, co czytamy, to, czym karmimy nasze wnętrze, ma wpływ później na kolejne nasze wybory?
Oczywiście, że tak. Oczywiście i to jest jedna z głównych przyczyn, dla których nie oglądam telewizji. <laughs> No przede wszystkim ja uważam, że nasze myśli, tak, nasze postrzeganie świata ma ogromny wpływ na nasze życie, na obraz tego świata. Więc jeżeli się otaczamy ludźmi, którzy nas ciągną w dół, którzy nas karmią kłamstwem, to będzie to do nas przenikać, tak? Jeżeli gdzieś właśnie patrzymy na to dobro, na to światło, jeżeli tego pragniemy, ono będzie do nas przychodzić. No, jest to taka, myślę, naturalna całkiem rzecz, chociaż może dla niektórych brzmi to dosyć fantastycznie, że jak to ludzie lubią postrzegać życie jako takie proste, tak, lubią sobie ponarzekać, że coś złego się stało, a ja myślę, że oprócz oczywiście jakichś rzeczy, przypadków, na które kompletnie nie mamy wpływu, wypadków, chorób, tak, które po prostu się zdarzają, to ogromna część naszego życia jest kształtowana wyłącznie przez nas, przez nasze podejście. Zresztą no, jest to bardzo, bardzo proste, no, w każdej sytuacji, tak, możemy albo zrobić coś dobrego, albo coś złego i to nasze życie wtedy <laughs> pójdzie w różne strony, czy nawet tutaj nasze spotkanie jest fantastycznym przykładem, ponieważ mogłyśmy się nie dogadać co do tego spotkania i nie spotkać i straciłybyśmy wspaniałą okazję poznania się i myślę, że wzajemnie tutaj też się zbudowałyśmy <laughs> naszymi przemyśleniami, także bardzo się cieszę, że do niego doszło.
Odwagi mogło zabraknąć. <laughs> Czyli trzeba wierzyć, mieć marzenia, sięgać po nie. Nawet jak są, <laughs> okazuje się, że w naszym życiu pojawia się marzenie, które jest, bo zawsze mówimy sięgaj gwiazd, tak?
Więc nawet jak jest marzenie wyżej niż gwiazdy, to też należy po nie sięgnąć, mieć tą odwagę.
Nie wiem, czy czytałaś Sanatorium doktora Kramera?
Czeka na mnie.
Ponieważ tam właśnie jest ten wątek poruszony. Siostra Krescencja, która jest główną bohaterką, przybrała to imię dlatego, że ono pochodzi od słowa crescere, czyli sięgaj do góry.
Ojejku!
<laughs>
<laughs> To jadąc tutaj, doszło do mnie, że muszę sięgnąć po taki mój zapas na czarną godzinę, czyli Blizny życia. Teraz Sanatorium Kramera, które też już jest kilka lat, czeka na półce i na swój czas. Oczywiście najnowsza książka. <laughs> To jak przyjadę, będę czytała tylko Katarzynę Targosz.
Ja nie mam nic przeciwko. <laughs>
Nie, ale to jest piękne, świadomość, że człowiek wyjeżdża z domu, tak jakby sobie robi odpoczynek od tej codzienności, która jest piękna, no bo bądźmy wdzięczni Panu Bogu za codzienność, bo ona jest piękna. Ale Pan Bóg na szczęście sobie nie robi odpoczynku od nas, no i jakoś tak robi, że takich pięknych ludzi się spotyka, że można sięgnąć ponad gwiazdę <laughs> i zaufać i mieć tą odwagę. Ojejku, co będzie?
I powiem,
Napiszę, a potem się schowam. <laughs> Zobaczymy, co będzie dalej.
że trzeba być trochę też zuchwałym w tym wszystkim.
To jest chyba, zapamiętam to słowo, bycie zuchwałym, bo chyba za bardzo zuchwała jestem ostatnio. Ale Kasiu, a powiedz w dobrym słowa znaczeniu.
Oczywiście zuchwałym w pozytywnym, tak.
Powiedz Kasiu, Szymon, imię przypadkowe czy nie?
Nie. <laughs> Nie, to Szymon, jak zresztą można się dowiedzieć z posłowia, to imię mojego syna. I jemu jest zadedykowana ta książka, która była no taką bardzo ważną dla mnie książką, jak wspomniałam, dlatego jest właśnie zadedykowana mojemu synowi, drugiej najważniejszej osobie dla mnie. Pierwsza ogólnie moja powieść była zadedykowana mężowi. <laughs>
Czyli hierarchia jest zachowana <laughs> tak, jak powinno być. A chciałam się zapytać, pojawia się ta starsza pani, babcia, która tak kocha te skwarki, tak je chowa. Czytając Szlak Kingi, miałam wrażenie, może mylnie, ale miałam wrażenie, że każdy z nas gdzieś miał, no każdy miał, niektórzy nie mieli tego szczęścia, żeby mogli się wychowywać z babcią, ale akurat czy ta babcia nie jest uosobieniem tych naszych babć, które dają bezpieczeństwo, które jak my w coś wątpimy, gdzieś tam się potykamy, no to one tam mają te swoje rozmowy z Panem Bogiem.
To znaczy w ogóle w mojej książce większość postaci czy sytuacji jest gdzieś w jakiś sposób inspirowana rzeczywistością. To niekoniecznie muszą być takie dosłowne inspiracje, że ja to przeżyłam, tak, czy tylko gdzieś są zaczerpnięte z czegoś, może ktoś z rodziny, tak, miał taką sytuację, czy gdzieś się tam kogoś poznało. W każdym razie to są takie, to jest tak jak tkanina, czyli z różnych tych nitek rzeczywistości jest spleciona opowieść, no, Nierzeczywista, tak, wyobrażona, ale nie tak do końca. <laughs>
<laughs> No w tym momencie zabrakło mi słów, <laughs> bo to było takie piękne, że ojejku. Kasiu, ja wszędzie, znaczy swoim znajomym często przypominam, żeby mieli odwagę, jak skończą czytać książkę, żeby napisali do autora. Żeby autor nie miał świadomości, że napisał książkę, książka poszła do wydawcy, została wydana i jedynym jakimś takim wskaźnikiem jest tylko ilość sprzedanych egzemplarzy. A autor chyba chce nie tylko, znaczy to jest bardzo ważne, widzieć, ile egzemplarzy się sprzedało, no ale ważne jest to, jaki ślad książka zostawiła, prawda? Czy te głosy czytelników, które idą w drugą stronę, dla ciebie to jest ważne, żeby przeczytają książkę, żeby jednak pisali. Chciałabyś, żeby się odzywali do ciebie.
To znaczy, no to jest dla mnie najważniejsze, jeżeli faktycznie napisze do mnie ktoś poruszony, tak, książką, bo ja nie czytam żadnych recenzji, nie czytam żadnych takich tego typu opinii, które gdzieś tam na portalach się pojawiają, nie jest mi to potrzebne do niczego. Natomiast właśnie te wiadomości, jeżeli ktoś został poruszony na tyle, żeby chcieć do mnie napisać, podzielić się swoją historią, wrażeniem, jakie książka zrobiła, no to jest to coś absolutnie najpiękniejszego. I jak najbardziej takie wiadomości zawsze są mile widziane, chociaż czasami czuję się nawet nieco zakłopotana, bo no niektóre są tak przepełnione uczuciami i zachwytem, że w zasadzie no nie wiem, jak zareagować, bo sobie myślę, no nie, no to ja, no nie, niemożliwe, żeby to moja książka aż tak na kogoś podziałała, bo gdzieś zawsze no nie wiem, musi być ten balans, prawda, pomiędzy wiarą we własne siły, a skromnością, a powiem, że artyście czasami jest trudno to zachować, tak, bo jesteśmy tak mocno związani emocjonalnie z naszymi dziełami, że ciężko właśnie zachować ten balans czasami. Zresztą myślę, że to wielu artystów przeżywa coś takiego, że czasami rozpiera mnie duma, że stworzyłam takie dzieło, a czasami znowu wydaje mi się, że nie, zupełnie mi to nie wyszło, to nie jest tak dobre, jak powinno i w zasadzie, no zresztą tworzenie to są ciągłe emocje i bardzo dobrze, bo gdyby pisarz nie miał tak wielu emocji, to nie byłby w stanie tych emocji potem włożyć w swoich bohaterów. Więc musi być ta huśtawka emocjonalna, jest to też cena tworzenia.
Na koniec, to czy ta nasza rozmowa ma Was zachęcić do tego, żebyście sięgnęli po książki Kasi, bo gdyby Wam teraz Kasia powiedziała wszystko, no to byście chcieli po książki <laughs> sięgnąć.
To może by zniechęciło. <laughs>
Znaczy ja myślę, żeby Was też zachęciło. My tu siedzimy już, nie wiem już ile czasu, <laughs> już tylko godzina.
Ale po prostu Kasia jest tak fantastycznym rozmówcą. Oczywiście mąż tak samo, bo nie możemy męża pominąć, <laughs> bo te nasze połówki są bardzo ważne. Ale ja Was chciałam zachęcić, żebyście sięgnęli po szlak Kingi, żebyście odkryli swój szlak, żebyście sięgnęli po drugą część i żebyście pojechali do Międzyzdrojów i też przeszli śladami bohaterów, żebyście sięgnęli po najnowszą książkę Kasi.
Powierzchnia. Róża z piór.
A jeżeli jesteście w Zakopanem, to książkę Kasi możecie dostać.
W księgarni w Zakopanem przy Kościele Świętej Rodziny, gdzie wszystkie moje książki są nie tylko w promocyjnej cenie, ale nawet można uzyskać książkę z dedykacją ode mnie.
Także jak jesteście w Zakopanem albo w okolicach, albo w takiej okolicy, że jednego dnia możecie do Zakopanego pojechać i wrócić, no to pojedźcie, zajedźcie do księgarni, kupcie szlak Kingi albo...
Przy okazji można też różne inne piękne przedmioty nabyć. <laughs>
Tak, ale ja tutaj będę w tym kierunku szła, dlatego że jeżeli by Kasia nie miała róży z piór, to ja miałam w planach pojechać. Znaczy namówiłam swojego męża już, <laughs> żeby jechać do Zakopanego, kupić książkę i dopiero przyjechać do Kasi. <laughs> Także nie bójcie się marzeń. Sięgajcie gwiazd i proszę, sięgnijcie po szlak Kingi i zacznijcie swoją przygodę z książkami Kasi. I czytajcie te książki z otwartym sercem i pozwólcie, żeby was prowadziły niebiosa i Kasi pióro i jej wrażliwość. Dużo dobra.